Siema, Simsy. Nowa gra. Chyba nikt się nie spodziewał mnie z Simsów, ja też się nie spodziewałem, tak szczerze. Eee, Sigma. Swojego. Eee, nie wiem. No, brzmi znakomicie. Dobra, dobra, chłopie. Co my tu u ciebie robimy? Eee, od razu bym zrobił kilku. O, tak trzech bym dodał, trzech bym dodał. Dobra, lecimy. Dobra, jakie włosy ci dać, stary? Jakie włosy, jakie włosy? Takie? Nie, paskudne. Takie git. Dobra, po kolei będziemy włosy lecieć. Ty? Takie. A ty? No długi jakiś, nie? A bo tu można takie wybierać, dobra. Czekaj, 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 takie? E, dobra, taki chyba... Chyba git. Dobra, teraz. W ogóle on mi kogoś przypomina, ale nieważne. E, makijaż? Nie, on nie będzie miał żadnego makijażu. Nie, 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 to wygląda źle. Eee, eyeliner? Nie, nie, nie. Dobra, dodatki. Dobra, zacznijmy może od twarzy. Ty byś był taki... O, taki chyba git. Dobra, ty. Szczerze? <laughs> Nie. No, takie, takie będzie chyba git u ciebie. Nie, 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 takie jest git, o. A, niebieski, no, no najlepiej niech będzie niebieski. Dobra, karnacja, teraz twarz, jaka twarz? Yy... Dobra, niech będzie taka twarz. Co to było? Detale skóry. Co to jest? Jakiś ta... Nie, nie chcę. A to? Zmarszczki. Nie, nie. Zęby. On coś powiedział. No zwykłe, zwykłe chyba. Nie, nie, niech nie będzie miał nic pod oczami. Dobra, twarz zrobiona, tutaj twarz. Dobra, to byś był jednak może bardziej taki. O, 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 to jest idealne. Szczerze, tam to była idealna, gdzie to jest? To nie jest to. Okej. Okay. <coughs> Dobra, zaraz. Dzisiaj będzie chyba głównie robienie tego właśnie. Co to jest? Nie, nie, nie. No taki. A ty? Dobra, twarz po prostu. Nie, zaraz tu, zaraz. Wąsy. Takie mu pasują, dobra. Nakrycie głowy. Tu też jest to, ale to już sobie zrobimy, wiecie. <laughs> To wszystko inne to już będzie yy, kiedy indziej. Dobra, na razie ich tak zostawimy więcej. Eee, na razie im tylko twarz zrobimy, dobra? Resztę zrobię poza odcinkami. Ty nic nie będziesz miał chyba. Dodatki. Dobra, takie są spoko. Eee, no i chyba tyle. Dobra, dobra. Zostawmy to na razie jak jest. Muszę ich jeszcze nazwać, dobra. Dobra. Eee, ty będziesz... Ty będziesz Janek. Ty będziesz... Mateusz Udo. <laughs> <laughs> Dobra, do dupy te nazwiska. Eee, nie wiem, cokolwiek. Co? Przyczynę śmierci? Nie wiem, na razie tak coś. Albo dobra, damy mu losowe. Jemu też damy losowe. To będzie popularność. A ta? Dobra, ja się ogarnię kiedy indziej, bo nie chce mi się szczerze teraz. Eee, nie wiem, kreatywność. O, wybitna malarka niech będzie. Dobra. No. Tabasco. Git. Ich jeszcze później ogarniemy. O ile się da? Ty, da się? <laughs> Da się ogarnąć? <laughs> Nie wiem. Czekaj. Yy... Uff. Co to za znaczek? Dobra, tutaj chcę. Tutaj chcę, tutaj chcę. Szczerze? I niech będzie może... Co kur... Jakie drogie. Nie, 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 to ja chcę... Chociaż dobra. Wprowadźmy się do jakiegoś domu. No. No i tutaj coś ogarniemy. Jeszcze zobaczę, czy można ich edytować. Jak nie, to lipa. Jak nie, to giga lipa. To taka totalna. No dzisiaj dużo nie zrobimy, ale wiecie, no. Eee, nie, dziękuję. Nie wiem, brzmi znakomicie. Na razie nie czytam za bardzo, dobra. Czy ich się da edytować? Czekaj, to... Albo dobra, niech se gadają. Eee, dobra. Nie wiem, czy się da. Nie wiem, czy się da. Co tu mamy? Potrzeby. To, to, to. Dobra, dobra, dobra. Praca. O, tutaj mamy. Okej. Mogę się też przełączać. A mogę... Mogę też ich ten. A mogę tutaj... Opcję kamery. Dobra, dobra, dobra. Chyba git. Tam okolica. Nie, nie, nie. Nie chcę na razie nigdzie chodzić. <clears throat> Po prostu wprowadźmy się tutaj. Strasznie małe to. Czekaj, opcję kamery. Dobra, przejdź tutaj. Nie, nie chcę jego obserwować. Mogę sam jakby chodzić? To mnie trochę denerwuje. Dobra, ty. Dobra, przejdźcie tu. Teraz tak. Jak się w to grało? <laughs> I na razie... Możemy edytować dom? Tryb budowniczy, dobra. Nie dziękuję, nie dziękuję. E, co to jest? To jest ten... Nie, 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 poczekaj, ja chciałbym osobne meble może. Dobra, bo to jest strasznie małe. Dobra, to łóżko? Nie, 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 nie. Kurde. Przydałoby się piętrowe. Sprzedaj, o. I kupimy jakieś tanie. E, bo ja wiem, takie. Tylko jak to te obracać, nie?
Dobra, można tak, można tak. Gdzie tu są drzwi? Mm. Tu są drzwi, okej. Jak mogę się obracać? Mogę się obracać strzałkami, ale jakby... O, te mogę tak robić, dobra. Co to V? Co robi V? Halo? No, brzmi znakomicie, dobra, dobra. Koniec z tym gadania. Ajajaj, dobra, tu coś jest. Jak się obraca w tej grze? Halo? A, no tak. <clears throat> Dobra, tu mamy. Dobra, to można dać ciemniejszego koloru. E, to można dać tak. Dobra, jeszcze jeden fotel by się przydał. O. E, jak się obracało? Obracało się kropką i tym, tak jak w tej grze takiej. Co ostatnio grałem, nie pamiętam. I dobra, i tutaj w tym można jeszcze... Czy tu jest w ogóle... Tu są drzwi, to może ja bym to trochę przesunął. O, tak, żeby nie przeszkadzało. I teraz... Yy, tak, tutaj bym dał... To bym usunął. Sprzedaj. Jakieś biurko. Na, na razie wszystko najtańsze. Jakieś krzesło. Dobra, yy, takie. I jakiś komputer tani. O, niech będzie. Teraz tak. Dywan. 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 Yy. I tu można jakąś szafkę kupić. Gdzie jest korytarz? Salon, może być salon. Dobra, może jeszcze jak, jakiś stolik byśmy kupili. Też ciemny. O. Szybko jakąś roślinność, tak żeby po prostu im przyjemnie było, nie? Żeby im nie było tu tak niemiło. Dobra, jakaś roślinność, cokolwiek. Dobra, weź to te wyłącz. Yy, tutaj tak się obracało. Tutaj można coś dać. O! Dobra. Jak to wygląda? Wygląda fajnie. Mi się podoba. Jeszcze jakieś kwiatki, jeszcze jakieś kwiatki. Tutaj, tutaj. Tutaj. No i dobra, i git, i git, starczy. Eee, jakieś, jakieś lampy na szybko. Tutaj spoko, zawsze, tutaj spoko. No to już mamy. Eee, też tutaj mm, też nie ma tego, dobra. Już, już, już. Krzesło jest potrzebne. O kurde. Dobra, jeszcze jakby ktoś przyszedł w gości, przydałoby się mieć jeszcze jedno. No, czemu się nie dało? Okej. Zostało pięć tysięcy, dobra, trochę bym sobie zostawił, więc jeszcze na szybko tak coś tam, coś tam, ten. Jakiś kosz. Dobra, co jeszcze zostało? No tutaj kosz jakiś, nie? Dobra, tu już kosz jest. Tu jeszcze damy. W łazience już nic się nie da, tutaj też już się nic za bardzo nie da. E, zasłony i żaluzje można kupić, proszę. Albo zasłonki może lepiej. Czarne.
Tutaj, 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 tutaj. O kurde, trzysta sześćdziesiąt. Tutaj, tutaj, o, o. Tu też, oczywiście w łazience, tutaj, no i tutaj takie szerokie. Jep, teraz żeby były. Dobra, damy po prostu tak, o. No jeszcze troszeczkę hajsu mam, to coś tam im szybko ogarniemy, jakąś... Yy... Dobra, skrzypce. Tu niech leżą. Dobra, pokój dziecięcy to mo... O nie, ja kupiłem to w poko- z pokoju dziecięcego. No nie. Dobra, ona jest artystką, kupmy jej coś. Tu już ta luga. Ona potrzebuje trochę y, miejsca do malowania. O nie. Nie potrzebują nic. Ozdobna półka, tak. Tak, tak. Tutaj jedna i tutaj od razu druga. Tu też. Dobra, jeszcze je... A bo dobra, już starczy. Dobra, starczy, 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 starczy. E, jak tu teraz wrócić? Tryb normalny, dobra. Ale zlagowało. E, weź normalnie, dobra. Dobra, coś pogadajcie. Ty, stary. <clears throat> Coś trzeba z nim pogadać. Pochwal wygląd, o. Albo nie, usiądź, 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 usiądź. Ty, dobra. A ty... E, też pochwal. No i nice. Dobra, ty właśnie coś porysuj. Klasyczny obraz. Mamy klasyczny obraz pięćdziesiąt. Coś ogarnij, coś ogarnij. Mam nadzieję, że serek można edytować później. Nie widzę tu nigdzie czegoś takiego, no ale... Dobra, stop, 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 stop. Teraz tak, ty z nim pogadaj. <laughs> A, nie. O! A ty... O! Dobra, coś tam, coś tam. Dobra, widzowie. Coś tam idzie. Jeszcze trochę im tam te relacje polepszymy. Zaraz jeszcze z tą. O nie, co tu za krzak jest? A ona co tu rysuje? Yy. No i może być dobrze. Dobra, ty, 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 ty. Weź tu się zaangażuj. Ty. Okej. Ty z nią... Yy... O. I ty też. Pochwal wygląd, dobra. Coś musicie pogadać razem. Dobra, ty. O, dobra, usiedli razem wszyscy. Pok, pok, pogrzam. Teraz tak, ty. Do niego. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Ty siadaj, nie denerwuj mnie. Porywczą historię. Ty do niej coś powiedz, popraw humor, o. Dobra, teraz tak, ty też musisz... Y... Dobra, może być.
Jak tam się mają? Jakich te humory? O nie! A dobra, to jest przyjacielskie chyba o to chodzi, nie wiem. Dobra, dobra, <laughs> dobra, chyba, chyba git. Chociaż nie, bo bardziej gada z nim. O nie, on stracił tego, dobra. To inaczej. Ty do niego powiedz, yy, okej. A ty do niego powiedz więcej opcji. Przyjazne, okej, tutaj było to. Yy, dobra, skończyło się. Teraz tak, jeszcze Liberty Travis. Kto to kurde jest? Nikogo tu nie ma. Zdobywa charyzma, no i pogrzeb. Dobra, teraz tak. Eee, z nim. Pokaż podziw. Teraz on. Do niej. Więcej opcji. Dobra, na razie nie. Też nie, też nie, też nie. Dobra. Działania. Zabawne jakieś. Ten był komikiem, więc dobra. Ożywiona rozmowa, niech będzie. Teraz w ogóle jak z pracą? Podejmij karierę. Dobra, ty byczku. Nie, stop. Oni niech se tam żyją. Ty. Ty. Yy, będziesz pracowała jako... O, coś dostałem. A, nieważne. Yy, sportowiec przez... przestępca, biznesmen, autorka, artystka sceniczna, autorka może, albo malarka, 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 dobra. Pasuje mi. Teraz tak, ty. A, bo ty masz pracę, dobra, nieważne. A, bo skipuję nimi. Dobra. Zainspirowana. Ej, to może stop, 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 stop. Sprzedaj kolekcjonerowi. Dobra. Teraz tak, ty musisz też gdzieś pracować. Wszyscy muszą gdzieś pracować, bo się nie utrzymamy. <clears throat> E, wiecie, że chyba ich się nie da edytować, więc... Gdzie ty możesz pracować? Wolny strzelec? Nie. Przestępcą. Niech będzie przestępcą. O kurde. Dobra, i on. Gdzie będziesz pracował, Mati? Okej. W poniedziałek. A ty gdzie pracujesz? Astronauta, biznesmen może? Guru techniki nie. Albo kucharzem? To są jakieś takie... Pracownik sklepu. Kuchmistrz. A może, a może niech on pisze. Chociaż... Hmm. Astronauta. Dobra. Skoro ona maluje, to może niech on będzie autorem. Hmm. Dobra, i coś dostałem chyba. Nie, nie wiem. Czekaj, może... Tak, zapisz jako...
Yy, po prostu życie. O, tu jeszcze są jakieś telefony. Fajne, fajne, fajne. pięć tysięcy, ktoś już coś zarobił. Ta! Czy ona sprzedała to? Czy ona serio sprzedała płótno? Znaczy nie płótno, tylko całą sztalugę. Ja pitole. No nie, coś ty że zrobiła. Yeah. A bo to Sim. <laughs> Ja czytałem Sigma dla żartów, ale... Zapom... Travis. Jaki kurna Travis? Kto to jest Travis? Travis Scott. Ej, dobra, kto to jest? Nie mogę edytować tych Simsów. Simów. Aj, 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 dobra. To chyba do następnego odcinka zrobię nowych po prostu. Bo chyba nic nie zrobię. Dobra, widzę. Mam nadzieję, że was podobało. Do zobaczenia, no i elo.